Mimo że do letnich wakacji zostało jeszcze wiele czasu, Urząd Miasta informuje już o możliwości zapisów dzieci na dyżury pełnione przez placówki przedszkolne podczas letniego wypoczynku. Dyżur wakacyjny w przedszkolach i oddziałach przedszkolnych jest organizowany dla dzieci uczęszczających do placówek w bieżącym roku szkolnym. Z takiej opcji mogą skorzystać rodzice, którzy pracują i nie korzystają z urlopu wypoczynkowego. W szczególnie uzasadnionych przypadkach również dzieci, których rodzice nie spełniają tego warunku, będą mogły uczestniczyć w wakacyjnych zajęciach przedszkolnych. Decyzję w tej sprawie podejmuje dyrektor danej placówki. Liczba miejsc przeznaczonych na dyżury wakacyjne jest ograniczona. Zapisy na dyżur wakacyjny będą prowadzone od 8 do 31 maja. O przyjęciu dziecka decyduje data wpływu karty do placówki. Potrzebne dokumenty dostępne są w sekretariatach placówek, na ich stronach internetowych. Można je pobrać również za pośrednictwem witryny Urzędu Miasta. Miejscy urzędnicy publikują też harmonogram realizowanych przez placówki dyżurów. Lista dzieci zakwalifikowanych na wakacyjne dyżury przedszkolne będzie znana na początku czerwca.
Dziurawy tłumik? Czas na wymianę oleju, klocków hamulcowych, a może pora na konserwację klimatyzacji. Tylko w Plus Oil przy ulicy Dęblińskiej 18 w Puławach kupisz i wymienisz oleje w doskonałej jakości i najlepszej cenie. W naszej ofercie szeroka gama tłumików najlepszych producentów do praktycznie wszystkich rodzajów aut. Plus Oil oferuje również szeroki wybór materiałów eksploatacyjnych, akcesoriów, a także kosmetyków samochodowych. Plus Oil to profesjonalna mechanika pojazdowa oraz serwis ogumienia i klimatyzacji. Zapraszamy od poniedziałku do piątku od 8 do 17, a w sobotę od 8 do 14. Plus Oil, Puławy, ulica Dęblińska 18, telefon 81 886 63 25. Plus Oil, twoje auto jest w rękach profesjonalistów.